Ci, którzy uratowali nam życie, okazali się być dobrymi kompanami. Zaopiekowali się Joelem i ten wreszcie stanął na nogi. Cała czwórka dziś o poranku pojechała do Sandy dobić ludzi Billa za to, co ostatnio nam zrobili. Miałem zostać i pilnować obozu, jednak myśl o tym, że Jimmy wciąż jest w niewoli, okazała się być silniejsza. Cześć mordy, z tej strony Kaluch, witam was w kolejnym odcinku Zombie Mode na moim kanale i tak jak widzieliście, zostałem sam w obozie. Normalnie Thomas powinien czekać na swoich towarzyszy, ale no nie tylko Thomasowi nie daje spokoju fakt, że nie odnaleźliśmy jeszcze jednego z naszych ludzi. Dlatego też wbrew rozkazom wyruszamy na małe poszukiwania, choć nie wydaje mi się, żebyśmy cokolwiek znaleźli, to jednak warto sprawdzić takie podstawowe miejscówki, czyli na przykład farma braci O'Neill, gdzie podobno swój oddział mają ludzie Billa. Jest kilka też miejscówek w Paleto, jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to uda nam się dziś te miejscówki sprawdzić. No i po prostu będziemy wiedzieć więcej, już nie będziemy musieli obczajać tych miejscówek, a może się trafi, że trafimy na jakiegoś jeńca. A wszyscy chyba wiemy, kogo szukamy w tym momencie i musimy się naprawdę pośpieszyć, choć mam przeczucie, że już jest trochę za późno, że Jimmy po prostu nie żyje. Siedząc w bazie jakąś godzinę temu zauważyłem idącą hordę po tym zboczu. Więc gdzieś w okolicach kręci się horda zarażonych. Przygotowałem się na tę okazję i w razie czego mam ze sobą granaty, bo najlepiej rozproszyć hordę właśnie granatami. Chłopaki tutaj w bazie mają też samochody, więc ja sobie skorzystam z takiego samochodu, choć nie dostałem jasnego polecenia, że mogę to zrobić. Moi drodzy, jeśli dzisiejszy odcinek wam się spodoba, dwadzieścia tysięcy łap w górę i lecimy dalej. A ja już teraz wyszedłem na zewnątrz, więc teraz już muszę mieć oczy i uszy dookoła głowy. A wiem, że tutaj stał, tak jest, jeden z ich samochodów, dobra. Więc tym samochodem, tak jak mówię, sprawdzimy te miejscówki, ale wcześniej, o Jezus, wybiłem szybę. Wcześniej chciałbym sprawdzić, co jest za tą górą, bo mam przeczucie, że tam faktycznie ta horda może dalej urzędować. O, właśnie o tym mówię. O, właśnie o tym mówię. Rozproszyła się co nieco ta horda, ale popatrzcie, co się tu dzieje. Na szczęście część tych zarażonych nie jest zbyt szybka, więc ja... Kurde, chociaż dobra, może jednak część jest. Pokażę wam, o ile mi się uda to zrobić, bo dobra, może jak najdalej od samochodu, wiecie. Pokażę wam, jak się powinniśmy z takimi hordami rozprawiać, nie? Wiem, że to, co teraz robię, jest bardzo ryzykowne, bo właśnie o tym mówię, jest część zombiaków, która jest totalnie szybka, nie? O ja pierdzielę, dobra, zaczyna się sytuacja wymykać spod kontroli. Patrzcie, horda podąża dosyć powoli i najlepszym patentem jest po prostu użycie granatów albo koktajli Mołotowa. Koktajli Mołotowa nie mamy, ale granatów w bazie jest pod dostatkiem i teraz, moi drodzy, taką hordę trzeba po prostu rozbijać w ten sposób, nie?
To jest dosyć brutalny sposób, ale zobaczcie, że stają się zdezorientowani. Część z nich zajmuje się wtedy jedzeniem też szczątków pozostałych. No jak to zarażeni w zwyczaju mają, lubią zjadać się nawzajem, więc po prostu horda może brzmi strasznie, ale nie ma co się tego tak obawiać, choć wygląda to, nie powiem, totalnie przerażająco. Oczy i uszy dookoła głowy, ponieważ ci szybcy zarażeni naprawdę mogą sprawiać problemy. Kurde, są dosyć blisko, nie? Ginąć jest bardzo łatwo w takiej hordzie, więc naprawdę muszę zwracać uwagę też na to, że jak oni zaczynają krzyczeć, to zaczynają też, też biec szybciej, więc trzeba uważać. No tak to mniej więcej wygląda. Tak samo nie warto wjeżdżać samochodem w hordę, bo po prostu samochód nam utknie. Postaram się tę hordę rozbić, choć nie wiem, na ile mi się to uda zrobić. Wiem, że oni tutaj cały czas dochodzą z okolic, no i mogę próbować, prawda, ale łatwe to nie będzie. Ja sobie mogę tak te hordy rozbijać, a zarażonych na świecie jest tak dużo, że po prostu tych hord jest kilkaset, jak nie kilka tysięcy w całym stanie San Andreas. Więc to jest nieprawdopodobny problem, który po prostu jest, mam wrażenie, totalnie nie do rozwiązania. Musimy znaleźć tylko i wyłącznie jakąś szczepionkę, żeby tych ludzi uratować. Patrzcie, co się tu dzieje. I tak przetrzebiliśmy te hordy dosyć potężnie. Ja jeszcze porzucam, rzucę kilka granatów tutaj i po prostu jadę na farmę braci O'Neill. Zobaczcie, czy tam faktycznie ludzie Billa sobie nie stacjonują. Podobno stacjonują, więc y, mam też ze sobą pistolet z tłumikiem, żeby nie było problemu. No horda jest totalnie rozbita, patrzcie, odpuścili. Ha, część z nich ucieka całkowicie. Nasza pierwsza rozbita horda. Oby nie ostatnia, choć bardziej wolałbym znaleźć Jimmy'ego. Niesamowicie to wygląda. Uff, no dobra, ale przynajmniej okolice bazy są w tym momencie dosyć bezpieczne. Mam nadzieję, że chłopaki jeszcze nie wrócili, bo nie byliby zadowoleni z tej decyzji, którą teraz podejmuję, czyli wybieram się w pojedynkę na farmę O'Neillów. No ale cóż, ta sytuacja nie daje spokoju Thomasowi. Ja się wcale nie dziwię, bo również ja chciałbym wiedzieć, gdzie jest Jimmy. Pogoda nie dopisuje, choć to bardzo dobrze, bo popatrzcie, jaką mam broń. Potrzebuję naprawdę hałasu i jakiegoś szumu do tego, żeby kogoś tutaj kropnąć. Pytanie, czy w ogóle będzie okazja, bo nie mam pojęcia, czy ktokolwiek faktycznie stacjonuje tutaj z ludzi Billa, tak jak mówiono jeszcze, jak Thomas był po prostu w tej armii, z której w pierwszym odcinku uciekliśmy. No nie mam pojęcia i nie mam pojęcia też, jak mogę, moi drodzy, spróbować tam wejść. Okej, klimat jest potężny. Może górą? Nie wiem, zawsze mam wrażenie, że najbezpieczniejszą opcją będzie po prostu dostać się tutaj górą. Pytanie, tak jak mówię, czy ktokolwiek tutaj jest. To jest najgorsze w tym wszystkim, że ja nie mam pojęcia, czy jestem w stanie kogoś tutaj spotkać, czy też nie. Dobra, fokus, full focus. Już wiem, że na bank ktoś tutaj jest. Świeżo dopalone pety. Hm, zaczynam się zastanawiać, czy to na pewno był dobry pomysł, nie? Kurczę, potrzeby fizjologiczne. Tomas, napij się jeszcze wody, póki możesz, naprawdę. Tak samo zjedzmy sobie szybko, bo no tak jak mówię, może być za moment już naprawdę gorąco. Ale nie musi. Mają prąd. Ewidentnie widać, że mają prąd. To znaczy, że ktoś używa tego budynku. Słychać też jakieś stukanie, ale to jest nieistotne. Ja potrzebuję znaleźć Shio. Prawda, minęło bardzo dużo czasu, odkąd ostatni raz się widzieliśmy, więc zaczynam powoli naprawdę się niepokoić. No, prąd ewidentnie jest. Coś tu stuka, mam wrażenie. Okej, nie było alarmu. To znaczy, że szumy z zewnątrz troszkę przytłumiły ten dźwięk, choć i tak sam w sobie tłumik robi robotę. Jeszcze grzmi na zewnątrz, to doskonale słychać. Czy Jimmy, gdzie jesteś? O, nie te drzwi. Sprawdźmy, co miał przy sobie. Nic ciekawego w sumie. Sorry, że w takim momencie, gościu, ale nie miałem wyjścia. Nie słyszę tutaj ani trochę jakichś, nie wiem, krzyków, jęków, czegokolwiek. Mam wrażenie, że tutaj Maćka nie ma, no. Zdecydowanie jest za mało w ogóle ludzi O'Neilla. Biorąc pod uwagę na to, jaką bojówką dysponują, może ich po prostu nie ma aktualnie, są na jakimś patrolu. Nie wiem, ale totalnie nie ma tutaj żadnych jeńców. A tylko niepotrzebnie robię syf, mam wrażenie teraz. Na pewno zwiększą ochronę tego budynku po tym, co, co właśnie robię, nie? Zauważył nas, ło kurde. Widzieliście? Ale się wystraszyłem też. Czy on pilnował tego wejścia tu? Wjeżdżam na maksa. Ej, czysto. Hm, tutaj Jimmy'ego na sto procent nie ma. Ja myślę, że muszę jak najszybciej się stąd wynosić, bo przeczesałem cały ten budynek, a nie znalazłem żadnych śladów. Tylko narobiłem przypału. Let's go. Okej, ktoś zauważył moją furę. Czy on zgłosił, moi drodzy, to, że właśnie stoi tutaj technical? Oby nie. A jeśli zgłosił, to mogę mieć zaraz kogoś na ogonie, więc lepiej stąd jak najszybciej uciekać. No na pewno tutaj Jimmy'ego nie znajdziemy. No nic, no to pozostaje nam ruszyć w kierunku Paleto. O kurde, tutaj już jest gorąco. Naprawdę. Patrzcie, co się dzieje za mną. Co się dzieje przede mną, skąd oni się biorą. Nieprawdopodobne to jest. Ale co chciałbym zaznaczyć i co zauważyć, że Jak jest taki silny wiatr i burza, co prawda pada już trochę mniej, ale zobaczcie, przejaśniło się i wreszcie można dostrzec, jak wygląda świat. Bardzo chciałbym być w tym momencie w mieście, żeby zobaczyć, jak wygląda centrum, rozwalone centrum, nie? Teraz jest naprawdę dobra przejrzystość. Można dostrzec to, czego nie widzieliśmy wcześniej, ale znając życie, ta dziwna mgła pewnie lada moment się pojawi. Czy ja słyszę w oddali gdzieś jadący pociąg? Ej, słyszę jadący pociąg. Naprawdę ta cywilizacja nie upadła aż tak, jak nam się może wydawać, nie? A to co? Co się tu dzieje? Przepraszam bardzo, kto tam do mnie... What the heck? Podjeżdża do mnie typ jakiś. Jezu, dostać się do działka, proszę. Typy do mnie podjeżdżają jakieś. Co to są za typy? To są ludzie Billa? Ej, jak ktoś do mnie strzela, no to ja oddaję, przepraszam bardzo, ale nie wiem, czy ja strzelam dobrych ludzi. Masakra, z zaskoczenia nienawidzę tak, naprawdę nienawidzę. Widzę, że Tomas dostał w rękę. Na szczęście mam Kevlara. Jeszcze tam kogoś słychać, kogoś słychać. Dobra, podjeżdżam. Czy to był ostatni? O nie, jeszcze tu jest, dobra. Nie widzę go, no dlaczego go nie widzę? A jest, okej. Głowa. Żarty się skończyły, kurde. Ktoś, kto do mnie nawala, marnie kończy, naprawdę. Za dużo przeszedł Toma, żeby dał się rozwalić bandzie frajerów jakiś, nie? Choć nie wiem, co to za ludzie, naprawdę. Słyszę jeszcze kogoś w tym budynku. Ty kurde, pacanie. Uff. Nawet na drodze do Paleto zasadzki. Nieprawdopodobne. Zobaczcie, jak sobie to urządzili sprytnie, nie? Zblokowali drogę tutaj i zblokowali tunel. I ktoś, kto jedzie, wiecie, zatrzymuje się. Musi się naprawdę zastanowić, o co chodzi. No, po czym dostaje kulkę i tak oto się wzbogacają ci ludzie, ale co najgorsze, to nie byli ludzie Billa. Nie ma naszywek. Ewidentnie widać, że nie ma naszywek. Po prostu jacyś ocaleni. Szkoda. Naprawdę szkoda, bo mogliby dołączyć do walki z Billem. Mogliby dołączyć po prostu do tej właściwej strony. No ale nie dziwię się, że nikomu nie można ufać w tym świecie. I po prostu strzelają do kogokolwiek, nie? O Jezus, tutaj masakra. Ech, skoro to im się już nie przyda, to ja bardzo chętnie sobie to po prostu wezmę. Chociaż tyle po prostu będę mógł przywieźć chłopakom w ramach rekompensaty za to, że nie posłuchałem rozkazów. Swoją drogą naprawdę fajna miejscówka, w bardzo dobrym punkcie. Można wziąć to pod uwagę na przyszłość, nie? Na chwilę obecną jest pusta, na jak długo to się okaże. Ja muszę jechać dalej, no. Przepraszam panowie, ale no nie ma wyjścia. Ten świat jest naprawdę brutalny. No, ja tędy nie przejadę.
Muszę przesunąć tę blokadę. No dobra, oby na końcu tego tunelu nie czekała na mnie podobna zasadzka. Trzymajcie kciuki. Przebili mi oponę. <laughs> Świetnie. Jest jeszcze jedna miejscówka, którą zna Thomas i jest to tak zwany obóz zero. Obóz, pierwszy obóz ocalonych, który piętnaście lat temu był jedyną ostoją wolną od zarażonych. Jak się ma po tych piętnastu latach? No będziemy musieli to sprawdzić. W obozie zero swego czasu ludzie Billa przetrzymywali jeńców. Pytanie, jak to wygląda teraz. Będziemy musieli to sprawdzić i też trzymać oczy dookoła głowy, bo różnie z tym bywa. No ale bardzo dziwnie to wygląda, bo już tutaj powinna nas wylegitymować straż albo po prostu jakiś patrol, a patrolu nie ma, za to są trupy. Hm. No ładnie. Rany postrzałowe. Ktoś próbował uciekać i dostał w tył, zobaczcie. Nieprawdopodobne. Co transportują i dokąd ten pociąg jedzie? Hm. Wszędzie trupy. Słyszę zarażonych. Och, moi drodzy, no to tyle zostało z obozu zero. Kiedyś miejsce, w którym zobaczcie, ile osób po prostu próbowało przetrwać. Teraz no nawet nie ma zasieków, nawet nie ma murów obronnych tutaj. I co jest jeszcze bardzo zastanawiające, to fakt, że zarażeni nie zdążyli zjeść tych ciał. Oznacza to tylko jedno, że musieli bardzo niedawno zostać rozwaleni ci ludzie tutaj. Już tak wstyd ich przeszukiwać, ale zawsze coś, nie? Zawsze jakieś zapasy, które im już się totalnie nie przydadzą. Skończyły mi się totalnie pomysły. Myślałem, że dzisiaj będzie przełomowy dzień, natomiast wychodzi na to, że nici. Totalnie nic nie wiemy, nic nowego nie wiemy i najprawdopodobniej trzeba pogodzić się z tym, że Jimmy nie zostanie znaleziony, bo przeczesaliśmy już naprawdę wiele miejscówek i te poszukiwania zakończyły się fiaskiem. Myślałem, że najpierw wyskakuje do mnie. Niech sobie radzi. Nie wygląda na zarażonego, ale pewnie za tym wzgórzem go zweryfikują, nie? Zarażeni. Kolejny pociąg. Dokąd te transporty jeżdżą? To jest może jakaś wskazówka. Będzie się trzeba temu przyjrzeć, ale ja też radziłbym stąd się wynosić sam sobie, dlatego że po prostu świeże ciała działają jak magnes na zarażonych i coś czuję, że tu zaraz będzie niezła uczta. O mój Boże! O mój Boże, nie gadaj! No!
Ja pierdzielę horda, właśnie o tym mówię. Wyjazd, goście, wyjazd, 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 jedź! Kurde, Tomas! Totalnie nie mogę nic zrobić, nie? Nie mogę jechać do przodu ani do tyłu. Zarażeni psują samochody. Ja pierdzielę, nieprawdopodobne jest to, co teraz się dzieje. Ej, spychają samochód cały czas, kurczę. Próbuję tutaj ruszyć, ale zobaczcie, że się nie da, nie? Na szczęście chyba nie, nie wtargną do środka. Ło kurde, gościu! Co jest? Dobra, poszło. Jest! No kurde! Silnik się pali, no świetnie, no świetnie. Rozwalili mi auto na tyle, że ja teraz no nic nie jestem w stanie zrobić. Muszę się wydostać. Horda próbuje mnie zaatakować. Tu jest kilka samochodów, to, to jest jedyne wyjście, no ale w jaki sposób ja się wydostanę? Przepraszam bardzo. Jak ja nie jestem w stanie wysiąść inaczej jak przednimi drzwiami. Ja pierdzielę, no nie wiem co zrobić. No nie rzucę granatu, bo przecież się zabiję. Nie mogę wysiąść drugimi drzwiami, to jest tak głupie. Jolo. Nie!